Hej widzowie, long time no see, a tak właściwie to 2 lata. Nie było mnie na YouTubie całe okrągłe 2 lata. W ciągu tego czasu zdążyłam wyjechać na program au pair do Stanów Zjednoczonych, wrócić z niego, zmotywować się do zmontowania vlogów i pojawić się tutaj przed Wami, aby Was na ich publikację zaprosić. <laughs> Ale zaraz do tego przejdziemy. Dla tych, którzy nie wiedzą, na czym polega program, program au pair to program wymiany międzykulturowej, który polega na tym, że wyjeżdża się i mieszka z rodzinką goszczącą i w zamian za zamieszkanie i wyżywienie, które pokrywa rodzinka, opiekuje się ich dziećmi. Tak w największym skrócie. Ja w ciągu mojego roku, gdyż spędziłam w Stanach rok, mieszkałam w Bostonie, w Massachusetts i zdążyłam zrobić trochę więcej niż tylko poopiekować się dzieciakami. A tak konkretniej bardzo dużo podróżowałam i dokładnie właśnie z tych podróży będziecie mieli zaszczyt <laughs> oglądać vlogi. Przynajmniej taką mam nadzieję. Pierwszy pojawi się już za tydzień i ogólnie mam zamiar publikować je co tydzień. Nie wiem, ile będzie ich konkretnie. Na ten moment mam ich 10 i jeszcze kilka w zanadrzu do zmontowania, także zapraszam do oglądania. Mam nadzieję, że będą Wam się podobać. Ja te przygody oglądam i montuję z uśmiechem i z niesamowitą wdzięcznością, że mogłam je przeżyć i zobaczyć te wszystkie rzeczy na żywo. I tyle. Zapraszam do oglądania. Mam nadzieję, że Wam się będzie podobać. No i wiadomo, komentujcie, lajkujcie, subujcie i do zobaczenia za tydzień w pierwszym vlogu. Pa, pa!